Największym atutem bytomskiej Polonii to przede wszystkim solidna praca w drużynie, zdyscyplinowanie, no i wykonywanie poleceń. No właściwie nie mamy z zawodnikami żadnych trudności w prowadzeniu.
Polonia Bytom swego czasu była moim drugim domem. Jak tu przyjechałem w 1981 roku, to grałem do 95. Wszystkie sukcesy, jakie odniosłem, to z klubem Polonia Bytom.
Rodziną, całym życiem tak naprawdę, bo większość spędziłam na lodowisku niż tak naprawdę w domu.
Nietrudne pytanie. Polonia Bytom to jest moje, powiedzieć, całe życie. Związany z klubem jestem od trzeciej klasy podstawowej, a mam w tej chwili 51 lat.
W Bytomiu się wychowałem, tutaj zacząłem swoją przygodę z hokejem i to jest klub bardzo ważny dla mnie.
Polonia jest dla mnie klubem, w którym się wychowałem, w którym naprawdę spędziłem kawał wspaniałego czasu.
Polonia Bytom to kawał mojego życia, praktycznie od najmłodszych lat.
Tu zaczynałem, tu spędziłem prawie całą moją karierę.
Polonia Bytom jest dla mnie bardzo ważną rzeczą, ponieważ ukształtowała praktycznie całe moje życie i chciałbym, żeby ukształtowała też nie tylko mnie, ale wiele takich dzieciaków, które przyjdą do nas grać w hokeja i będą spełniały swoje marzenia.
Dużo w tym klubie było dobrych zawodników, wspaniałych zawodników, olimpijczyków, kadrowiczów. Także dla mnie ten klub był wszystkim.
No myślę, że to bardzo ważna część mojego życia.
Jestem wychowankiem Polonii Bytom, także myślę, że jest głęboko zakorzeniona w moim sercu na pewno.
Można powiedzieć, że wszystkim, że drugą rodziną. Całe swoje dzieciństwo tu spędziłem po kilka godzin w tej stodole. Poznałem wielu przyjaciół, z którymi do dzisiaj mam kontakt. Drugą rodziną.
Myślę, że cieszy panów także to, że sporo młodzieży dostaje się do pierwszej drużyny. Jest to młodzież, która wychodzi z klas sportowych i ze szkółki hokejowej bytomskiej Polonii.
W tej oto szkole, która jest za mną, był ogłoszony nabór. Trener chodził po klasach, tak się zgłosiłem, no i już zostałem, bardzo mi się spodobało, także jestem do teraz w hokeju.
Wychowując się w tej dzielnicy, wszyscy byliśmy poniekąd skazani na hokej.
Tata zaprowadził mnie na lodowisko, no i tak to się zaczęło. Tata sam grał w hokeja do wieku juniorskiego, do około 16 lat. Zaraził mnie tą dyscypliną bardzo szybko. Nie chciałem grać w nic innego, od razu jak wszedłem na lód, to zostałem tam.
Ile miałem lat, to miałem 4 lata.
W wieku 9 lat wyszedłem pierwszy raz na łyżwy.
Wszyscy na podwórku grali w hokeja, więc nie trudno było się nim zarazić.
Tata mnie zabrał na mistrzostwa U18 kobiet i tak zaczęłam, spodobało mi się to, no i zaczęłam trenować.
Hokej dlatego, bo mam też takich wujków, co grali w hokeja.
Chodziłam do klasy sportowej, w sumie więcej miałam kolegów niż koleżanek, no i moi koledzy z klasy grali w hokeja i stwierdziłam, że pójdę zobaczyć na trening. No i wyszłam raz na lód, no i tak już zostało prawie 20 lat.
Chciałem być hokeistą od małego.
Puzio jednak z olimpijskim spokojem wyczekał, aż bramkarz się położy i niemal do pustej bramki strzelił krążek.
Najbardziej w hokeju lubię zwyciężać i tą adrenalinkę i te emocje, kiedy właśnie na meczu strzela się na przykład tego ostatniego gola.
Że jest rywalizacja.
Na pewno rywalizację. To, że jest to zacięty sport, nie można odpuszczać nawet na moment.
Da się fajnie pobawić, emocje wyrzucić z siebie.
Tą szybkość, zmienność gry, decyzji.
Trzeba trzymać dyscyplinę, trzeba być ogólnie przygotowany do tego sportu, ogólnorozwojowo.
Po prostu to, że jest to najszybsza dyscyplina na świecie.
Że mogę się cieszyć jazdą na łyżwach, grą.
No, mógłbym długo gadać o tym.
Nowoczesna hala z nawiązaniem do tradycji bytomskiego hokeja. Lodowisko przy ulicy Pułaskiego nosi już oficjalnie imię braci Nikodemowiczów. To właśnie Emil i Tadeusz stworzyli potęgę hokejowej Polonii Bytom.
Pewnie dużo osób wie, dla tych, którzy nie wiedzą, poprzedni obiekt, pieszczotliwie nazywany stodołą, na szczęście już odszedł do lamusa. Mamy nowy obiekt, mamy się czym pochwalić.
Znaleźliśmy się w tym miejscu, w tym nowym lodowisku, które już jest budowane od kilku miesięcy.
No, cieszę się, że będzie takie lodowisko u nas.
No, dzielą nas, można powiedzieć, lata świetlne.
Różnice <laughs> widziane chyba z kosmosu nawet.
Wymarzony obiekt, którego myśmy za młodych lat nie mieli.
Miasto zrobiło wszystko ku temu, żeby stworzyć nam takie warunki. Jesteśmy bardzo szczęśliwi.
A jestem sam ciekawy, czy tutaj będzie taka atmosfera na meczach, jaka bywała w Stodole.
Stodoła na pewno miała swój klimat. Jak graliśmy mecze o stawkę, to i przychodziło kilka tysięcy ludzi, krzykło, to robiło wrażenie, był ten pogłos tej blachy i naprawdę serducho stawało się większe na pewno na takich meczach.
Najlepsze drużyny tutaj przegrywały. Chciałbym, żeby to się powtórzyło w tym nowym obiekcie.
Dla mnie zawsze w sercu będzie to stare lodowisko, ale w końcu przyszedł czas na nowe.
Wszystko tu mamy, salę gimnastyczną, siłownię, kilkanaście szatni, wszystko pod jednym dachem. Tylko się cieszyć i trzymać kciuki, żeby ta praca z młodzieżą szła jak najlepiej.
Chciałbym wrócić i zagrać na tym obiekcie.
Największe sukcesy w bytomskiej Polonii są właśnie panów zasługą. Proszę panów, jaka jest recepta wobec tego na sukces w hokeju?
Praca, <laughs> jeszcze raz praca.
Dla nas, dla hokeistów największym sukcesem był awans i udział w finale Pucharu Europy w Megève we Francji.
To chyba finał Pucharu Europy w Megève we Francji, gdzie się spotkały 5 najlepszych drużyn Europy. Chyba to był na razie jedyny taki wyczyn w polskim hokeju.
Na pewno rok 2017, gdzie zdobyliśmy trzecie miejsce w Polsce, brązowy medal na pewno na długo zostanie w mojej pamięci.
Na pewno medal z Polonią, Puchar Polski z Sanokiem.
Najważniejszą rzeczą to jest to, że dostałem się do seniorów Polonii Bytom i to już było dla mnie ogromne wyróżnienie.
No, dla mnie to gra w tym zespole i zrobienie trzech mistrzów Polski, trzech wicemistrzów polskich.
Dwa razy Mistrzostwa Świata do lat 18, Mistrzostwa Europy i dwa razy Mistrzostwa Świata do lat 20.
Brałem udział w Mistrzostwach Świata do lat 18 i 20. To są moje takie sukcesy, które zapamiętam do końca życia.
No na pewno tytuły Mistrza Polski, możliwość trenowania z wielkimi zawodnikami w wielkiej drużynie. Koniec lat 80., początek lat 90.
No tutaj zdobyłem 4 Mistrzostwa Polski, 2 wicemistrzostwa. No, byłem uczestnikiem olimpiady, Mistrzostw Świata w hokeju na lodzie grupy A.
Miałem mieć przyjemność grać w drużynie, która zdobyła trzecie miejsce kilka lat temu.
Największe moje osiągnięcie jest to, że grałem w Polonii Bytom.
No przede wszystkim trzeba to lubić. Trzeba to lubić. Jest to troszkę wyrzeczeń, praca, praca, ale daje dużo satysfakcji.
Uprawialiśmy ten sport w tym, co było dostępne. Mocno zniszczone, mocno przestarzałe.
Teraz warunki są konkretne, to nie jest to, co było kiedyś.
Mamy nowy obiekt, który na pewno przyciągnie sobą, ale mamy też super społeczność, która pomaga jeden drugiemu i trzymamy się wszyscy razem. Nasze środowisko jest naprawdę mega.
Będzie fajnie i będziemy mogli mieć cały czas treningi i cieszę się z tego powodu bardzo.
Mamy fajnych trenerów, dobrych trenerów w tych grupach młodzieżowych.
Będą się też mogli cieszyć na pewno, mając też takich fajnych trenerów jak trener Tomek, trener Robert, trener Andrzej i trener Sebastian.
Zapraszamy wszystkich chętnych na treningi. Na pewno trzeba zacząć od nauki jazdy, ale to przychodzi szybko, zostaje na zawsze. To jest jak jazda na rowerze, a jeśli ktoś złapie bakcyla, to naprawdę przy tym hokeju zostanie, bo jest to fantastyczny sport, który kształtuje charakter.
Przychodząc tutaj jako młody chłopak, dojrzewasz, można powiedzieć, że hokej też wychowuje. Pozna się tutaj wielu przyjaciół, atmosfera w szatni jest nieporównywalna z niczym innym.
Piękny sport, po którym ma się piękne wspomnienia.
Jak zacząłem, tak skończyłem w Polonii Bytom. Nie było zmian żadnych. Byłem wierny Polonii Bytom.
Tak pokierował los, że moje życie jest związane cały czas z hokejem i Polonią Bytom.
Nic, tylko się cieszyć, trenować i prowadzić młodzież do wyników i miejmy nadzieję, że kilku wychowanków będzie z orzełkiem na piersi grało w seniorach w przyszłości.
Polonia Bytom.
Polonia Bytom.
Polonia Bytom.
Polonia Bytom.
Polonia Bytom.
Polonia Bytom.
Polonia Bytom! Tak?
Polonia Bytom.
Polonia Bytom.
Polonia Bytom.
Polonia Bytom.
Polonia Bytom.
Po raz czwarty spłonęła czapka trenerów zespołu bytomskiej Polonii, braci Nikodemowiczów. To już taka tradycja w tym klubie.